Bajki i baśnie polskie. Bronisław Mróz-Długoszewski. Nie samym chlebem człowiek żyje. Pewien bogaty i bardzo zarozumiały kmieć nie chciał kształcić syna, ponieważ uważał, że nauka nie przysparza ludziom żadnych korzyści. Kiedy chłopak prosił się do szkoły, wtedy kmieć, zależnie od humoru, perswadował mu pasem albo urągliwymi słowami, żeby nie słuchał bzdurnej gadaniny parafialnego bakałarza i przestał myśleć o jakiejś tam edukacji, bo ślęczenie nad elementarzem czy tabliczką do pisania to niepotrzebna strata czasu i pieniędzy. Siedź w chałupie i ucz się rozumu u mnie. Ręczę ci, że lepiej na tym wyjdziesz niż na chodzeniu do szkoły, zapewniał chełpliwie. Choć nie umiem czytać ani pisać, mam więcej sprytu i obrotności niż pan bakałarz i wszyscy podobni mu mądrale. Taki stan rzeczy trwał aż do czasu, póki przemądrzały kmieć nie trafił na sprytnego Żaka, który w bardzo pomysłowy sposób zadrwił z jego nieuctwa i nakłonił do kształcenia syna. Stało się to wczesną wiosną, gdy kmieć postanowił sprzedać parę starych i niezdatnych już do pracy wołów, a na ich miejsce kupić młode i silne. Wybrał się tedy do miasta na jarmark. Sprzedawszy korzystnie swoje woły rzeźnikom, poszedł na bydlęcy rynek kupować inną parę. Szczęście mu sprzyjało, gdyż sprzedających było dużo, a nabywców bardzo mało. Dzięki temu za upatrzone przez siebie woły zapłacił mniej, niż otrzymał za swoje herlaki. Zadowolony z tak pomyślnego kupna, zaprzągł nowe nabyte woły do wozu i rozsiadłszy się na nim jak król, ruszył do swojej chałupy. Kiedy już był daleko za miastem, spostrzegł przed sobą rosłego młodzieńca, podążającego w tę samą stronę co i on. Z tego, że ów młodzian paradował w dziurawych butach i połatanej odzieży, a na plecach dźwigał parcianą torbę, z której wyzierało kilka książek oraz pęczek gęsich piór, domyślił się, że jest to jakiś ubogi żak. Postanowił więc popisać się przed nim swoim rozumem i obrotnością, a przy sposobności zakpić z niego lub spłatać mu jakiegoś figla. Dlatego zrównawszy się z Żakiem, zagadnął go kordialnie. A dokąd to Bóg prowadzi mospana, he? Idę do Grabowic, odwiedzić krewniaków i spędzić razem z nimi wielkanocne święta, odpowiedział Żak. Pieszo nie dojdziecie tam prędzej jak nad ranem, odrzekł kmieć i poradził Żakowi, by miast tłuc się całą noc po rozmokłych drogach, przysiadł się do niego, to podwiezie go do swojej wsi. Przenocuje, a o świcie pokaże mu najlepszą i najkrótszą drogę do Grabowic.
Ucieszył się Żak propozycją kmiecia, bo istotnie drogi po wiosennych roztopach były grząskie i pokryte wodą. Podziękował więc i wskoczył na wóz. Kmieć, pogwarzywszy z Żakiem o tym i owym, jął wypytywać go o pochodzenie, gdzie się uczy i co umie. Żak, odpowiadając na pytania kmiecia, zwierzył mu się, że jego rodzice byli czynszowymi zagrodnikami i póki żyli, nie zaznał żadnej biedy, ale gdy skosiła ich morowa zaraza, to jako niezdatny do żadnej roboty małolatek musiał tułać się po obcych chałupach i przymierać głodem. I kto wie, prawił dalej, czy nie zmarniałbym wtedy doszczętnie, gdyby nie zaopiekował się mną stary Ambroży, skotarz naszego dziedzica. Zabrał mnie do siebie, odchuchał, odkarmił. Jak nieco urosłem, nauczył mnie czytać i pisać, a po jakimś czasie zaczął sposobić do swojego rzemiosła. Zapowiadało się na to, że będę tak jak on skotarzem, ale przypadek zrządził co innego. Oto któregoś dnia synek naszego dziedzica wymknął się spod opieki swoich piastunek i powędrował pod oborę akurat w chwili, gdy bydło wracało z pastwiska. Na przodzie stada szły jak zwykle buchaje. Podrażnione czerwoną sukienką panicza natarły na niego tak gwałtownie, że nie uszedłby z życiem. Szczęście, że zdążyłem go osłonić własnym ciałem. Panicz ocalał, jeno ja po tej przygodzie omalże nie przeniosłem się na księżą oborę. Kiedy wydobrzałem, wezwał mnie dziedzic do siebie i za uratowanie syna dał mi dukata. Gdy zapytałem Ambrożego, co robić z taką kupą pieniędzy, powiedział mi: wiem, że masz ochotę do nauki, idź więc do Krakowa uczyć się w tamtejszych szkołach, a na pewno dochrapiesz się w życiu czegoś więcej niż ja. Posłuchałem rady Ambrożego i powędrowałem do Krakowa. Nim dobrzy ludzie pomogli mi dostać się do bursy, pobiedowałem trochę. Śmiał się Żak. Wszakże teraz daję sobie już radę, całkiem nieźle, i szykuję się do akademii. Następnie pochwalił się, że umie czytać i pisać po łacinie, zna historię swego kraju oraz dzieje narodów starożytnych. A poza tym uczy się logiki, retoryki, a nawet astronomii. Kmieć, wysłuchawszy wynurzeń Żaka, pokręcił głową i uśmiechając się pod wąsem, zawyrokował szyderczo. A ja ci powiem, mospanie, że te mądrości, które nabyłeś w szkołach, psu na budę się nie zdadzą. Radzę ci tedy, pluń na wszelką naukę i bierz się do jakiejś uczciwej roboty, bo inaczej aż do końca życia będziesz chodził w dziurawych butach i łatanych płotkach. Żak, urażony drwinami kmiecia, stronił od dalszej rozmowy z nimi. Wszystkie jego następne pytania czy twierdzenia zbywał półsłówkami lub milczeniem. Dopiero gdy po dłuższym czasie Kmieć zapytał go pojednawczo: Powiedz mi, mój miły, i wytłumacz, jakie to korzyści daje człowiekowi nauka. Żak, pomyślawszy chwilę, odrzekł mu: Zapewniam was, mości gospodarzu, że człek uczony prędzej niż kto inny poradzi sobie w każdej potrzebie lub biedzie. A no zaraz zobaczymy, mądralo, czy prawdę mówisz, mruknął Kmieć, wysłuchawszy repliki Żaka, po czym umyślnie zboczył z drogi, by wjechać w bardzo obszerne i grząskie rozlewisko. Zatrzymawszy wóz w najgłębszym miejscu, przemówił do Żaka. Prawiłeś, mądralo, że człowiek uczony poradzi sobie w każdej biedzie. Złaź więc, bratku, z wozu i przepraw się na gościniec, nie zanurzając nóg w wodzie. Gdy Żak nie spieszył się do lodowatej kąpieli, Kmieć zagroził mu, że ponagli go biczem. Hm, cóż mam robić? Z cudzego woza złaź choćby w środku morza, westchnął Żak i podziękowawszy Kmieciowi za dotychczasową uprzejmość, poprosił, żeby pozwolił mu zejść z wozu po dyszlu. A złaź, mądralo, jak chcesz, bylebyś zlazł, przyzwolił Kmieć. A gdy Żak, postękując i biadając żałośnie, schodził po dyszlu do wody, Kmieć nieustannie kpił z niego i z jego uczoności. Zaproponował mu też, że jeśli zmieni swoje zdanie o wartości nauki, to pozwoli mu wrócić na wóz. Żak zbywał jego gadaninę pogardliwym milczeniem, a gdy doszedł do końca dyszla, odczepił od niego jarzmo i siadłszy na woły, krzyknął. Hola, maluśkie, a żywo! Szparko ruszyły woły przed siebie, pozostawiając Kmiecia wraz z wozem w środku rozlewiska. Co robisz, hyclu? Kradniesz mi woły! Wrzeszczał Kmieć za oddalającym się Żakiem. Przeprawiam się na gościniec, nie zanurzając nóg w wodzie. Zróbcie to samo, idąc po woły, które zostawię wam na gościńcu, odkrzyknął mu Żak. Kmieć, widząc, że wpadł we własne sidła, zaklął siarczyście, po czym rad nie rad poprosił Żaka, żeby zawrócił z wołami i zaprzągł je do wozu. A nie będziecie się mścili na mnie za udzieloną wam nauczkę? Śmiejąc się zapytał Żak. Nie będę, przyrzekł Kmieć. Jeno nie mów nikomu, że tak gracko wystrychnąłeś mnie na dudka. Nie zwykłem ośmieszać nikogo, przeto bądźcie pewni, że nikt się nie dowie o waszej przygodzie, uspokoił go Żak. Potem zawrócił woły i zaprzągłszy je do wozu, siadł obok Kmiecia. Podczas dalszej drogi Kmieć już nie rozmawiał z Żakiem, tylko rozmyślał, czym by odpłacić mu za doznaną porażkę. Gdyby nic mądrego nie przyszło mu do głowy, postanowił, że po przyjeździe do domu zapędzi Żaka do roboty i nie da mu jeść.
Niech się ten Salomon pożywi swoją uczonością. Zobaczę, jak mu będzie smakowała. Cieszył się z góry. Tak więc, gdy zajechał pod swoją chatę, przemówił do Żaka. Za to, że cię wiozłem taki szmat drogi, zaprowadzisz woły do obory, oskrobiesz je z błota i nakarmisz. Mój chłopak pokaże ci, skąd masz wziąć siano i obrok. Powiedziawszy to, wywołał z chaty syna i rozkazał mu. Pokaż temu mospanowi, gdzie ma zaprowadzić woły i dopilnuj, żeby wypucował je do czysta, napoił i nakarmił. Chłopak, usłyszawszy rozkaz ojca, zmieszał się, gdyż nijako mu było przewodzić starszemu od siebie człowiekowi i to takiemu, który nie wyglądał na zwykłego parobka. Jął więc jąkać nieśmiało, że może sam oporządzi woły, a ten pan niech idzie do izby ogrzać się i odpocząć po podróży. Chciał Kmieć zdzielić syna biczem za nieposłuszeństwo, ale Żak powstrzymał go, mówiąc: nie karćcie chłopca, gdyż powodował się dobrym sercem, przeto wart jest pochwały, a nie nagany. Potem, nie zwlekając, wyprzągł woły, zaczął oczyszczać je z błota. Ponieważ torba z książkami przeszkadzała mu przy robocie, zdjął ją z pleców i dał synowi Kmiecia do podtrzymania. Chłopiec, spostrzegłszy w torbie książki, patrzył na nie jak urzeczony i coraz to powtarzał zdumionym szeptem. La Boga, la Boga, tyle książek, a jakie grubaśne! Ciekawość, o czym to mówią takie księgi. Posłyszał Żak szept chłopca i zaproponował mu ochoczo. A weźże, bracie, którą chcesz i przeczytaj sobie. Cóż z tego, że wezmę, kiedy czytać nie umiem, odrzekł chłopak żałosliwym głosem. Przecież macie bakałarza w parafii, więc czemu nie poprosisz, żeby cię uczył? Zdziwił się Żak. Radbym się uczyć, ale ojciec nie chce posłać mnie do szkoły, usprawiedliwiał się chłopak, a po chwili jął uskarżać się płaczliwie. Ile łez wylałem, proszę tylko o to. Nie zliczylibyście do rana, a ile cięgów wziąłem za napieranie do szkoły, to i wspominać nie warto. Żak, wzruszony niedolą chłopca, obiecał mu, że spróbuje nakłonić jego ojca, żeby posłał go do szkoły. O moiściewi, nie mówcie z nim o tym, prosił chłopak. Wiem, że nic nie wskóracie. Ojciec na pewno rozeźli się i powie wam jakie przykre słowo, a mnie obije. Nie bój się, bracie, pomówię z twoim ojcem w taki sposób, że wszystko skończy się dobrze. I podług naszej myśli, uspokoił go Żak. Musisz mi tylko w tym pomóc. O, mój złociuteńki, zrobię wszystko, co tylko każecie, bylebym nareszcie poszedł do szkoły, przyrzekł uradowany chłopiec.
Wtedy Żak jął mu szeptać do ucha. Przygotuj sobie trochę sadzy, garść mąki i kilka liści kolącej pokrzywy. A kiedy zacznę wmawiać w twojego ojca, że jeden z nowo nabytych wołów jest zaczarowany, wymknij się z chałupy i idź do obory. Posiedziawszy tam nieco, wysmaruj sadzą grzbiet i łopatki białemu wołowi. Potem napchaj mu do nozdrzy mąki, a pod ogonie natrzyj pokrzywą. Gdy zacznie prychać i gzić się, wpadnij do chałupy i krzycz w niebogłosy, że w oborze słychać jakiś straszny hałas. Oto, czego żądam od ciebie, a reszty to ja już sam dokonam. Po zmówieniu się z chłopcem, Żak powiódł woły do obory i nadawszy im karmy, poszedł do chałupy. Siadłszy na ławce pod piecem, wydobył z torby pierwszą lepszą książkę i zaczął przeglądać ją uważnie. Gdy po niejakim czasie żona Kmiecia postawiła na stole misę suto omaszczonej kaszy, Kmieć zabrał się do niej łapczywie, ale Żaka do stołu nie poprosił. Czemu to gościa nie wzywasz do posiłku? Zdziwiła się żona Kmiecia. Nie wzywam go, ponieważ wiem, że tacy uczeni ludzie jak on pożywiają się tylko książkami. Te papierzyska smakują im bardziej niż najprzedniejsza kiełbasa, drwiąco odrzekł jej Kmieć. Nie mylicie się, mości gospodarzu, przytaknął mu Żak. Dobra książka syci lepiej niż zwykła strawa i dlatego mówi się, nie samym chlebem człowiek żyje. No to czytaj sobie, czytaj, mądralo, czytaj. A jeśli zechcesz, bym ci zostawił nieco kaszy, to poproś o nią, dopóki jej nie zjem, burknął Kmieć. Dziękuję, nie jestem głodny, zapewniał Żak, mimo że skręcał się z głodu. Gdy Kmieć, najadłszy się do syta, zakurzył fajkę, Żak jął wychwalać dostatek jego zagrody, porządek w oborze i stajni. Wreszcie zapytał go: powiedzcie mi, mości gospodarzu, ile kosztował was ten nowo nabyty biały wół? Kupiłem go za pięćdziesiąt talarów, ale kto inny, nie tak obrotny jak ja, zapłaciłby za niego dwa razy tyle, chełpił się Kmieć. A ja, mości gospodarzu, nie dałbym za niego nawet pięciu talarów, oświadczył Żak. Widać, pomąciło ci się w głowie i sam nie wiesz, co pleciesz, oburzył się Kmieć. Słyszysz, matka? Krzyknął do żony. On nie dałby nawet pięciu talarów za niego. To ci dopiero znawca, smoły od miodu nie odróżnia. Wszakże Żak, nie zważając na czynione mu zarzuty, wciąż obstawał przy swoim, co tak wzburzyło Kmiecia, że porwawszy się z ławy, krzyknął groźnie. Gadajże, huncwocie, dlaczego szacujesz go tak nisko, albo wynoś się precz.
Powiem wam, to nie dla waszej groźby, jeno z wdzięczności za waszą gościnność, udobruchał go Żak i jął mówić smętnym głosem. Ten wół nie wart nawet i pięciu talarów, bo jest skażony przez jakąś czarownicę albo czarnoksiężnika. Skażony? A po czym to poznajesz? Zaniepokoił się Kmieć. Żak nic mu nie odpowiedział, spojrzał znacząco na jego syna, a gdy ten wyszedł, szepnął trwożnie. Obmywając go z błota, zauważyłem na jego prawym rogu czarne znamię podobne do miesiąca w nanowiu. I ja, oglądając go przed nabyciem, zauważyłem owo znamię i dziwiłem się jego kształtowi, ale czy naprawdę myślisz, że to jakaś diabelska działalność? Zaniepokoił się Kmieć. Jeśli mi nie wierzycie, raczcie posłuchać, co mówi mistrz Fabianus o praktykach czarnoksiężników i czarownic. Zaproponował Żak, rozłożył na stole książkę i zaczął niby to czytać z niej. Zdarzają się również i takie czarownice, które swoje niecne sabatowe loty odprawiają nie na ożogu czy pomiotłach, lecz na zwierzętach domowych. Upatrzywszy sobie czyjegoś konia, wołu lub kozę, znakują nieszczęsne zwierzę piętnem szatana w kształcie półksiężyca lub gwiazdy babilońskiej. Kto by spostrzegł na swoim koniu, wole czy innym pomniejszym zwierzęciu ów diabelski znak, winien uważać pilnie, jak zachowuje się takie zwierzę w dzień sabatowych lotów. Jeśli w sobotę przed północną zacznie się niepokoić i wystąpią na nim czarne plamy, niech wie, że tejże nocy może utracić swoje zwierzę, jeśli w porę nie wydrze go z rąk obrzydłego czarownika lub czarownicy. Aby zachować zwierzę przy życiu, należy... Tu Żak musiał przerwać czytanie, gdyż do chaty wpadł zdyszany syn Kmiecia i krzyknął przeraźliwie. Tatulu, biegnijcie do obory zobaczyć, co się tam dzieje. Jeden z wołów chyba się wściekł, bo ryczy i parska jak smok. A słowo ciałem się stało, jęknęła trwożnie żona Kmiecia. Bierz, matka, latarnię i chodźmy popatrzeć, co tam się dzieje. A wy, panie, też pójdziecie z nami. Zawsze to w gromadzie raźniej nam będzie, zwrócił się Kmieć do Żaka przymilnym głosem. A gdy Kmieć, wszedłszy do obory, zobaczył na grzbiecie i łopatkach wołu złowieszcze czarne plamy, to aż zadygotał ze strachu. Kiedy zaś wół zaczął parskać mąką i trzeć zadem o ścianę obory, Kmieć patrzył na to obłędnymi oczami, nie mogąc wydobyć z siebie głosu. Oprzytomniawszy nieco, chwycił Żaka za rękę i jął go błagać rzewnie. Dobrodzieju miły, radźcie, co robić z tym wołem. Nie poskąpię wam niczego, jeno pomóżcie mi go uratować.
Cóż ja mogę wam pomóc? Wzdragał się Żak. Możecie, panie, możecie, zajrzyjcie znów do waszej książki, a na pewno znajdziecie w niej jakąś radę na moją biedę, nalegał Kmieć. No to wracajmy do izby, zaproponował Żak, wycofując się ostrożnie z obory. Pobiegł Kmieć pędem do izby i, podlawszy oleju do kaganka, ponaglał Żaka do czytania. Ten zaś, otworzywszy książkę, zmyślał dalej. Aby zachować zwierzę przy życiu i odczynić zadane mu czary, należy okadzić je gromnicą, a widniejące na nim plamy zmyć okowitą. Dobądź no matka ze skrzyni gromnicę, flaszkę z okowitą i biegnij ratować wołu, rozkazał Kmieć żonie. Czekajcie, czekajcie, to jeszcze nie wszystko, co trzeba robić, powstrzymał go Żak i znów czytał po swojemu. Po okadzeniu i obmyciu zwierzęcia trzeba ściąć na progu obory czarnego koguta. Zabiwszy go, pierze i wnętrzności zakopać wraz z łbem i pazurami w pobliżu obory, a mięso upiec i zjeść równo o północy. Wszakże ten, kto będzie okadzać i obmywać skażone czarami zwierzę oraz zabijać koguta i jeść jego mięso, winien czyniąc to odmawiać powoli i wyraziście zamieszczone poniżej egzorcyzmy, nie roniąc z nich ani jednego słowa. A co to za sztuka te egzorcyzmy? Zapytał Kmieć. To są łacińskie zaklęcia na różne czary i uroki, odrzekł Żak. Mówiliście, panie, że umiecie po łacinie. Bądźcież tak łaskawi odmówić je należycie i zrobić wszystko, co trzeba dla poratowania biednego stworzenia, poprosił Kmieć Żaka. Obarczcie tym organistę albo parafialnego bakałarza, gdyż ja nie chcę zadzierać ze złymi mocami, mruknął Żak, udając, że wzdryga się zadość uczynić prośbie Kmiecia. Wola Boga wszak, nim sprowadzę organistę, zejdzie kilkanaście godzin, a tymczasem diabli wezmą mi wołu, krzyknął Kmieć i póty molestował Żaka o okazanie mu tej przysługi, póki ten nie zlitował się nad nim i z bardzo poważną miną nie zabrał się do odczarowywania skażonego zwierzęcia. Okadził je więc gromnicą, zmył okowitą plamy z grzbietu i łopatek, potem zwilżył mu pod ogonie świeżą mierzwą, a łeb zanurzył w wiadrze wody. Wół, doznawszy ulgi w swoich dolegliwościach, przestał parskać i niepokoić się, co jawnie świadczyło o skuteczności zabiegów Żaka i mocy jego egzorcyzmów. Zakończywszy pierwszą część zażegnywania uroku, zażądał czarnego koguta.
Może obeszłoby się bez niego, skoro wół już się ustatkował? Zapytała żona Kmiecia. Mam tylko jednego koguta i szkoda mi go tracić. Głupiaś, żachnął się Kmieć. Żal ci koguta, a przez to mogę utracić wołu. O tym nie pomyślałaś? Przyniosła więc prędko koguta, a Żak, ściąwszy go na progu obory, oskubał z pierza, wypatroszył, po czym upiekł własnoręcznie. Zdobytą w ten sposób wieczerzę spożywał niby to z bojaźnią i odrazą, co wszakże nie pomniejszyło jego apetytu. Gdyż nie minęły i trzy pacierze, jak z koguta zostały tylko gołe kosteczki. Podczas gdy tak się posilał, Kmieć utyskiwał na złość i nieuczciwość człowieka, od którego kupił wołu. Od razu zauważyłem, że ma coś na sumieniu, dowodził żonie. Myślałem, że może ukradł go komuś i dlatego sprzedaje tak tanio, a tu masz, kręcił mi szelma skażonego bydlaka. No ale teraz to już jesteście wy górą, zapewnił go Żak, posiliwszy się. Ba, dobrze, że trafiłem na was, bo inaczej straciłbym moc pieniędzy, rzekł Kmieć. Nie moja to zasługa, jeno książki, zauważył Żak. Ciekawość, o czym to jeszcze napisał w niej ten mistrz Fabianus, zainteresował się Kmieć. O niczym więcej, tylko jak odczyniać czary, uroki, albo jak je zadawać. Wola Boga, to wy też moglibyście czarować? Zapytał zdumiony Kmieć. O, nie tylko ja, ale każdy, kto ją przeczyta. Może to zrobić, skromnie odrzekł Żak. Dobrze by było mieć taką książkę, westchnął Kmieć. Ech, zadałbym ja Bobu temu niecnocie Wawrzonowi, co mi miedzę przesunął. Skaziłbym mu bydło, konie i wszystko, co ma. Nie darowałbym też Bartkowi tego guza, jakiego nabił mi kiedyś na głowie. Wspomnienie doznanych czy urojonych krzywd podnieciło go do tego stopnia, że postanowił odemścić się za nie. Przysiadł więc do Żaka i zagadnął go przymilnie. Może byście sprzedali mi tą książkę? Zapłacę za nią choćby i talara. Za taką książkę chcecie mi dać talara? Roześmiał się Żak. Zresztą na cóż wam ona, jeśli nie umiecie czytać?
Dam sobie z nią radę, butnie odrzekł Kmieć. Poślę chłopaka do bakałarza, to nauczy się drukowanego i będzie mi ją czytał. Żeby wasz chłopak mógł wszystko odczytać z tej książki, musi się nauczyć łaciny, a że u parafialnego bakałarza nie nauczy się jej, więc nie radzę wam kupować tej książki. Perswadował Żak Kmieciowi. Robił to naumyślnie, by jeszcze bardziej zachęcić go do kupna i nie chybił celu, gdyż Kmieć wziął na ambit, huknął pięścią w stół i oświadczył dumnie. No to poślę chłopaka na naukę do Krakowa. Może sądzicie, że nie stać mnie na to? Wiem, żeście bogacz nie lada, basował mu Żak, ale zważcie, że nim wasz syn nauczy się łaciny, zejdzie co najmniej trzy lata. Jak mu dobrze przyłożę pasem, to i za rok czy półtora się nauczy, mruknął Kmieć i przywoławszy syna, rozkazał mu: szykuj się, smyku, do szkoły. Ale jak mi się przez dwa lata nie nauczysz łaciny tak dokumentnie, żebyś mógł mi przeczytać tę książkę od deski do deski, to stłukę cię na kwaśne jabłko, zapowiedział groźnie. Zapewniwszy sobie w ten sposób możliwość wykorzystania książki Żaka, zaczął się o nią targować zawzięcie. Żak zaś, aby nie uchybić powadze takiej niezwykłej książki, zażądał za nią aż dwadzieścia talarów i dopiero na prośbę syna i żony Kmiecia odstąpił ją za dziesięć, zobowiązując się przy tym, że w powrotnej drodze wstąpi po chłopca, a zaprowadziwszy go do Krakowa, pomoże mu dostać się do jakiejś bursy. Żak, oddając Kmieciowi drogocenną książkę, nie przeoczył upomnieć go, aby strzegł jej jak źrenicy oka i nie pokazywał nikomu. Ma się rozumieć, że dam ją do ręki tylko synowi, gdy wróci ze szkół, zapewnił go Kmieć i owinąwszy książkę w płat lnianego płótna, ukrył ją starannie za obrazem jakiegoś świątka. Gdy Żak następnego ranka ruszył w dalszą drogę, syn Kmiecia, odprowadzając go za wieś, zapytał, czy ta książka ma coś wspólnego z czarami. A gdzieżby tam, roześmiał się Żak, to zwykły elementarz, a kosztuje nie więcej jak trojaka. Te dziesięć talarów oddam ci w Krakowie, przydadzą ci się na kupno innych książek. Przyrzeczenia danego chłopcu Żak nie złamał. Powracając do Krakowa, zabrał go ze sobą, pomógł dostać się do bursy i doglądał jego postępów w naukach. Chłopiec uczył się dobrze, przeto w krótkim czasie mógł pochwalić się przed ojcem, że potrafi przeczytać każdą łacińską książkę. Uradowany Kmieć sięgnął za obraz po książkę i aż zapłakał z przerażenia i żalu.
Nic dziwnego, miał czego żałować. Oto niecnoty myszy tak pokiereszowały drogocenną książkę, że nawet stu bakałarzy nie potrafiłoby odczytać, co w niej napisane. Nie nauczył się więc Kmieć sztuki czarowania. Za to jego syn został światłym i mądrym człowiekiem. Koniec.